Cześć kochani, z tej strony veryberrygirl, alias Jagodzianka. Dzisiaj zagramy sobie w Limbo. Jest to gra platformowo-logiczna produkcji niezależnego duńskiego studia Playdead, którzy mają jeszcze jeden tytuł, który wkrótce nagram. Póki co może po prostu zacznijmy. Mogę się ruszyć? Jeny, jak mu się te oczy świecą. Dobra, mogę się ruszać. A gra jest bardzo ciemna. A oto nasza postać. Bezimienny chłopiec. Skoczmy tu. Czy ja mogę... Tak, mogę to pociągnąć. Chodźmy tu więc. A teraz schodzimy na dół. Płyniemy łódeczką. Ciekawe, gdzie nas zabierze. Dobra, dobiliśmy do brzegu. Um, trochę za wysoko dla mnie. Czy ja mogę ją pociągnąć? Tak, mogę. Okej. Coś tu. Wspinaj się, wspinaj.
Jest strasznie ciemno. Co to jest? To są pułapki. Spróbujmy przeskoczyć. Dobra, udało się. Nie chcemy tam wpaść. Tu jakaś padlinka wisi. Chciałabym się rozbujać, ale chyba to nie uda się nam. Nie zauważyłam tej pułapki. Kurczę, dobrze schowana była. No teraz ją widać. <laughs> Spróbujmy ją przestawić tu, pod tą padlinkę. Tak. Czy teraz mogę się rozbujać? Mogę. O nie! Było blisko. <laughs> Chyba powinnam była wziąć większy rozbieg i ja... Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, i teraz trochę tak może, nie wiem, wyżej, niżej. Dobra, mamy to. O nie, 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 nie! Kamyczek próbował nas zgnieść. Kurczę, bez kitu w tej grze wszystko cię może zabić. Tu jest jakaś lina. Pnącze. Weźmy ze sobą tą skrzyneczkę. O, i teraz dosięgnęliśmy tej liny. Znowu się rozbujajmy.
Dobra. Wspinaj się, wspinaj. O, doskoczyliśmy. Tak w pewnym momencie zwątpiłam, czy on to dosięgnie, ale teraz chyba mamy zejść z powrotem na dół. To trochę daleko wygląda. Czy ja mogę to trochę bardziej popchnąć? Dobra, mamy to. Tam u góry jest pułapka, ale czy ona będzie nam do czegoś potrzebna? Motylek. <gasps> Pająk! Jezu, jak ja nienawidzę pająków. On chce nas uderzyć. Wydaje mi się... Tak, dobrze mi się wydawało. Czekaj, czemu się skacze? Dobra. Chodź tutaj. Haha, mam cię. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Wow, to było blisko. No, o Jezu, zobaczcie, jak on wygląda. Obrzydliwy. Dobra, idziemy dalej. Jest bardzo ciemno, ja prawie nic nie widzę. Nie mogę skakać. Utknęłam. Nie, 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 nie. Idź, idź sobie. Mnie tu nie ma. <laughs> Nie, uciekaj, chłopcze. Mój Boże, on ma... Nie. <laughs> Ale wydaje mi się, że chyba to tak powinno być. Zostaw mnie! Mnie zawija w kokon jakiś.
Czy ja mogę się ruszyć? O, zrywają się linki. Dawaj, chłopcze. Damy radę. Jezu, jak to ciężko wyjść z tego. Dobra. Udało nam się. Run! Run! Okej, tu jest dziura. Trzeba uważać, żeby nie wpaść w nią. Czy ja jeszcze może... O, teraz. Uciekaj, uciekaj. Ui! O nie, dziura! O nie, nie, nie kliknęłam w odpowiednim momencie skoku. Dobra, jeszcze raz. Udało się nam. O nie, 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 nie. To było blisko. <laughs> Teoretycznie chyba powinno było mnie to zgnieść, ale udało nam się. Teraz kamień się toczy. Uważajmy, żeby nie spaść. No, coraz szybciej. O nie, to znowu ten pająk. Szybciej, szybciej! O Boże, on zaraz nas złapie. Szybko, szybko! Uciekajmy! O! Udało nam się. Oj, wyszłam z kokona. Jeszcze ciągle mamy <laughs> kawałek pajęczyny we włosach. Cześć! No to było makabryczne. Sorry. O nie, nie, nie! A, widziałam to. Dobra, teraz się pobujajmy. No, chyba teraz trochę sobie poskaczemy. Dawaj, dawaj! Uciekaj!
I skaczemy. Ale teraz to... O! Udało nam się. O nie, nie, nie! Boże, tu wszędzie można zginąć. Wszędzie są jakieś kolce, jakieś pułapki. Znowu pająk? Ale to taki chyba sztuczny pająk. Oj, oj. No, poczekajmy, to się chyba otworzy za chwilę. Kim ty jesteś? Jakiś chłopiec był. Nie chcesz być moim przyjacielem? Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No wiecie co? O, teraz mała kulka poleciała. Teraz znowu duża. Oni chcą normalnie zrobić mi krzywdę. Dorwiemy ich. Mój Boże, kolejny wisielec. O. Ja cię złapię. A jak cię złapię... Schował liny, cwaniak. Nie, to znowu ten pająk. O mój jeny. O nie! Uciekaj. Nie, to idzie w dół. Może ja muszę tu poczekać? Ojej. O! Udało nam się. Ledwo co, ale udało nam się. Uciekaj, uciekaj, chłopcze. O, pająk spadł. Tu podejrzewam, że musimy skoczyć. Czekajmy. O nie, nie, nie! A!
To był krzyżowy ogień. Dobra, ale to już chyba jest koniec sekwencji z pająkiem. Dzięki Bogu. Jedziemy dalej. Ui. To znowu te łobuzy. To znowu ty! Boże, no nie da się go normalnie. Aaa! Chodź tu, paskudo jedna ty. Uuu, to było obrzydliwe. O Jezu, to się jeszcze rusza. My musimy go chyba popchnąć. Ua. No, obrzydliwy to jest. Ble. Dobra, teraz definitywnie to jest już koniec sekwencji z pająkiem. O, chłopiec w klatce. Hmm. Tam jest za wysoko dla nas. Czy ta skrzynka, można ją jakoś zerwać? A ta druga? Ta druga wygląda, że ma słabszą linkę. Tak, udało nam się. Jedziemy. Znowu jest bardzo ciemno. Jakieś robaki w wodzie pływają. No nie. No to jest już makabra. Ej, gdzie ty idziesz? Widzieliście? On na głowie coś miał. I to... Kazało mu do wody wejść?
Haha, widzę cię. I widzę tą linę na dole. Ja tam nie wejdę. Dobra. E, może... Widzieliście? Próbował mnie kamieniem rzucić. Co za łobuzy, no. Spróbujmy tak. Będziemy musieli tego biedaka tam wrzucić. No, ale chyba jemu to już nie będzie przeszkadzać. Idziemy dalej. Co to jest? Nie wiem, ale to coś zjada te białe robaki. Może być to przydatne później. Okej, tu widzę ten przycisk. No wiecie co? To nie był przycisk, tylko to była taka bezpieczna wysepka. No nie wierzę. Czyli tak, pierwsze musimy skoczyć tutaj, a to musimy ominąć. Przeskoczymy? Daliśmy radę. I co? O nie, oni mnie gonią! O mój jeny. Nie zadziałał mi przycisk. Jeszcze raz. Tu skaczemy na przycisk, tu omijamy przycisk. Dobra, czyli my musimy się rozbiec tutaj. Oni skaczą za mną. O Jezu, co tu trzeba było? Eee... Dobra, mamy to. No i nie ma łobuzów.
Co tu dalej? Tam jest jakaś linka. Ale... O, to idzie w dół. Ale tam się otwiera przejście. Ojej. Myślę, że trzeba uważać na te ostre piły. I to się zamyka. A to otwiera tą drugą linkę. Tu mamy wózek. Dobra, myślę, że wiem, co trzeba zrobić. Zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, i teraz szybko musimy zejść na dół. Dawaj, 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 łap! Złapaliśmy. I rozbujajmy się trochę. Dobra, myślę, że starczy. Dobra, kochani, myślę, że tutaj zakończę te wideo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mnie bardzo podoba się ta gra. I widzimy się w następnym. Dzięki za oglądanie. Cześć!